Podejrzenie achondroplazji u nas pojawiło się w trzecim trymestrze ciąży. Lekarz zauważył dysproporcje pomiędzy kończynami a, a tułowiem. Nóżki, rączki były krótsze, główka też była większa. Wiemy, że na świecie rodzi się jed-, jedno na dwadzieścia pięć tysięcy urodzeń, to jest dziecko właśnie z achondroplazją. Nie było opcji leczenia tak naprawdę. Mogliśmy tylko, e, łagodzić objawy i ewentualne, leczyć ewentualne powikłania, tak, które towarzyszą tej chorobie. Można było zdecydować się na, cały czas można się zdecydować na, e, wydłużanie kończyn metodą Ilizarowa. Jest to jednak bardzo długotrwały proces i bardzo bolesny.
sto trzydzieści centymetrów wzrostu, tyle co ośmioletnie dziecko. Na tyle jeszcze do niedawna mogli liczyć pacjenci z achondroplazją, rzadką chorobą genetyczną, która powoduje, że pacjent rośnie dużo, dużo wolniej niż jego rówieśnicy. O tym, jak zmieniła się rzeczywistość leczenia pacjentów z tą chorobą, jak w ogóle wygląda ich codzienność, jakie mają potrzeby, będę rozmawiała dziś z panią Moniką Kargol, mamą bliźniaczek chorujących na achondroplazję, reprezentującą Stowarzyszenie na Rzecz Dzieci z tą chorobą. Dzień dobry, pani Moniko.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Gdy oczekujemy przyjścia na świat dziecka, powtarzamy sobie takie zaklęcie, żeby tylko było zdrowe. Chciałam zapytać, w którym momencie u pani pojawiło się podejrzenie, że dziewczynki mogą przyjść na świat chore?
E, Podejrzenie achondroplazji u nas pojawiło się w trzecim trymestrze ciąży przy rutowym ba-, m, ru-, rutynowym badaniu U S G. E, Lekarz zauważył, e, dysproporcje pomiędzy kończynami a, a tułowiem. Nóżki, rączki były krótsze, e, główka też była większa, e, więc, e, tutaj padło właśnie podejrzenie dysplazji, e, szkieletowej, właśnie achondroplazji, tak? Także tutaj na, na tym poprzestaliśmy, tak? E, dziewczynki po prostu się urodziły, e, i, i wtedy dopiero zaczęliśmy dalszą, e, diagnostykę, tak? Żeby to potwierdzić.
Bo rozumiem, że już w momencie narodzin te podejrzenia się potwierdziły, prawda? Było widać, że są problemy ze zdrowiem.
Tak, m, dziewczynki miały takie typowe, e, cechy fenotypowe. Em, tutaj badane były przez panią doktor genetyk. Em, szpital też w momencie narodzin, em, natychmiast wykonał badania krwi, które zostały wysłane do, do laboratorium, em, właśnie żeby sprawdzić, czy to jest, e, ta dysplazja, e, szkieletowa. E, badania, e, wynik badania przyszedł dwa miesiące po narodzinach, e, i jednoznacznie potwierdził, że to jest właśnie, e, błąd w genie F G F R trzy, który właśnie powoduje, e, achondroplazję.
Czy ktoś w rodzinie kiedykolwiek chorował, zmagał się z achondroplazją? U pani albo może u męża?
W naszej rodzinie nigdy nie było, e, zdiagnozowanej achondroplazji. Em, U nas była to tak zwana mutacja spontaniczna, czyli takie zdarzenie losowe, totalnie losowe. Wiemy, że na świecie rodzi się jedno na dwadzieścia pięć tysięcy urodzeń, to jest dziecko właśnie z achondroplazją i osiemdziesiąt procent dzieci urodzonych właśnie pochodzi z mutacji spontanicznych, czyli zdecydowana większość, tak? Nie, rodzice nie są obciążeni genetycznie, tak? Także to może się przytrafić każdemu, właściwie tak.
Każdemu właściwie. To jest choroba rzadka. Gdy usłyszała Pani, że jest podejrzenie, że dziewczynki być może będą miały achondroplazję, słyszała Pani wcześniej o tej chorobie? W ogóle kojarzyła ją z czymkolwiek?
Absolutnie nie. Ja gdzieś też napisałam sobie po wyjściu z gabinetu hasło dysplazja szkieletowa na ręku, tak, achondroplazja, żeby potem po prostu to sprawdzić, tak, co to jest i dopiero wtedy tak naprawdę zapoznałam się z tym słowem, tak, bo nigdy wcześniej nie, nie, nie słyszałam go, nie miałam styczności, także to był zupełny, zupełna, zupełna nowość dla nas, tak.
No ale musiała być chyba taka diagnoza trochę jak grom z jasnego nieba, prawda? Dla Państwa.
Była na pewno, no były to duże emocje, zwłaszcza że to też była dwójka dzieci, więc ryzyko w ogóle było jeszcze innych powikłań. No była chwila takiej wielkiej straty, takiego poczucia straty, ale ja nasz bardzo szybko zmieniłam tak jakby podejście do tego. Weszłam w taki tryb zadaniowy, dowiedziałam się bardzo wielu rzeczy, zaczęłam wszystko ogarniać, załatwiać, tak, wizyty, konsultacje ze specjalistami. Bardzo dużą pomoc tutaj uzyskałam od innych rodziców na grupach społecznościowych, więc z takiego żalu, bólu, można powiedzieć, bo to też było odczuwane, przeszłam w ten tryb zadaniowy i, i w sumie to tak do dzisiaj trwa, tak, że cały czas no nie ma, nie ma tak jakby przystanków, tak, cały czas musimy coś tam gdzieś załatwiać, ogarniać, sprawdzać, konsultować ze specjalistami, ale jest już łatwiej, tak, na początku było to trudne.
W tej chwili dziewczynki mają pięć lat. Jest duża nadzieja na to, że będą rosły zdrowo i wyżej niż dzieci z achondroplazją jeszcze przed erą nowoczesnego leczenia. Ja wspomniałam na początku, że ta choroba sprawia, że, że pacjent rośnie dużo wolniej, dużo mniej niż osoba zdrowia, bo dziewczynki z achondroplazją średnio osiągają wzrost stu dwudziestu pięciu centymetrów, to tyle co ośmioletnie dziecko. Chłopcy niewiele więcej, ale też zaledwie metr trzydzieści jeden centymetrów wzrostu. Proszę mi powiedzieć, jakie były opcje leczenia, kiedy pani się dowiedziała, że dziewczynki są chore i co się zmieniło na przestrzeni tych pięciu lat?
A no, nie było opcji leczenia tak naprawdę, mogliśmy tylko e, łagodzić objawy i ewentualne, leczyć ewentualne powikłania, tak, które towarzyszą tej chorobie. E, Tymi powikłaniami e, są problemy ortopedyczne, neurologiczne, laryngologiczne, pulmonologiczne czy metaboliczne. U kobiet również problemy ginekologiczne, tak?
Także mamy tutaj całą pulę tak naprawdę tych wszystkich problemów. Do tej pory można było zdecydować się na, cały czas można się zdecydować na wydłużanie kończyn metodą Ilizarowa. Jest to jednak bardzo długotrwały proces i bardzo bolesny, tak, dla dzieci, także ja nie podjęłabym tej decyzji za nie, tak. Niektórzy się decydują ze względów estetycznych.
Ale to bardzo archa-, archaiczna metoda, prawda? Bo ona już ma swoją długą tradycję i historię. To jest metoda operacyjna polegająca na kolejnych zabiegach, w wyniku których kości są niejako mechanicznie wydłużane.
Tak, jest na pewno unowocześniana w jakiś sposób. W każdym razie jest to proces długi, tak? I, i naprawdę no, rodzice opowiadają, że jest to proces, proces też bolesny, tak? Więc um, no, wolałabym, żeby była jakaś inna, tak? Nie zdecydowałabym się sama, nie podjęłabym decyzji za nie. Gdyby chciały, oczywiście może będą chciały, tego nie wiem, oczywiście będę je wspierać, tak? Ale, ale, ale na razie na ten moment nie ma takiej potrzeby.
No właśnie, bo w międzyczasie, od momentu, kiedy dziewczynki, jak mają na imię w ogóle, bo tak oni...
I Laura.
Hania i Laura pojawiły się na świecie, nastąpił ogromny przełom, bo pojawił się lek, który pomaga w, w procesie roś-, rośnięcia u dzieci z achondroplazją.
Tak, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na terenie Unii Europejskiej została wprowadzona terapia lekiem z substancją czynną wosorytyd. Jest to terapia, która pomaga przyspieszyć tempo wzrostu nawet o półtora centymetra rocznie. Terapia polega na wstrzyknięciach, tak? Codziennie robimy zastrzyk, aż do momentu, kiedy te płytki wzrostu się zamkną. Dziewczynki aktualnie są w terapii i mamy niesamowite rezultaty.
No właśnie, proszę o nich powiedzieć, bo już wiemy, że rosną szybciej, tak, niż rosłyby bez tego leku.
Rosną, tak, rosną szybciej, dogoniły tempo wzrostu dzieci neurotypowych, czyli tutaj mamy ogromny sukces. I tak naprawdę po podsumowaniu półtorarocznego leczenia mamy tak dziesięć centymetrów na plusie, także przez półtora roku dziesięć centymetrów to jest naprawdę bardzo dużo na dzieci z achondroplazją, tak?
Czyli jest szansa, że one finalnie, jak skończy się ten proces wzrastania gdzieś tam około u dziewczynek pewnie szesnastego, siedemnastego roku życia, to będą miały taki wzrost, który nie będzie wyróżniał ich wśród rówieśniczek, wśród innych ludzi.
Nie będzie wyróżniał, tak, ale ta terapia przynosi też w, dużo innych tak jakby pozytywnych rzeczy, czyli zmniejsza te dysproporcje, które są obecnie, tak? Czyli mamy krótkie rączki, krótkie nóżki, te kończyny są, wydłużają się, tak? Czyli ciało się robi proporcjonalne, co, co po prostu sprawia, że ich życie będzie łatwiejsze, tak?
Czyli ciało się robi proporcjonalne.
Ich komfort życia będzie wyższy, tak?
To wspomniała Pani, że są w stanie w tej chwili, tak, y, zrobić taki daszek nad głową dzięki temu.
Tak, złączyć rączki nad głową, dokładnie tak. I powoli zaczynają być też samodzielne, jeśli chodzi o higienę, tak, bo to też są jednak ograniczenia.
No, ze względu na te krótkie rączki, tak? Także mamy, mamy niesamowite efekty. Poprawiła się też ich um, ogólnie koordynacja, tak? Są troszeczkę silniejsze, zmniejszyło się to obniżone napięcie mięśniowe, z którym w sumie e, cały czas walczymy od urodzenia. E, Cały czas mamy rehabilitację, tak? Jest, jest to teraz aktualnie dwa razy w tygodniu, e, ale, ale no, nawet nasza rehabilitantka mówi, że, że są efekty, tak? Że widać, że dziewczynki są, mają lepszą równowagę, mają lepszą koordynację, są silniejsze, chętniej ćwiczą, także
Ma Pani dwójkę starszych jeszcze dzieci, prawda? One są najmłodsze, yy, więc myślę, że sobie, że to dla mamy też ogromna ulga widzieć, jak właśnie te najmłodsze członkinie rodziny doganiają rówieśników i zaczynają y, rozwijać się normalnie, tak? Jak, jak rozwijałyby się, gdyby ta niefortunna mutacja w genie się nie pojawiła.
tak. Wie pani, do tej pory było tak, że dopóki nie było leczenia, no to był duży problem, tak? Myśmy martwili się, tak, co będzie. Patrzyliśmy w przyszłość, próbowaliśmy sobie tak wyobrazić, jak to będzie, czy będą akceptowane, czy będą miały równe szanse na edukację, na pracę, na, na samodzielność w życiu, tak? I, i dzięki tej terapii tak naprawdę myślę, że to nie, nie powinniśmy mieć już obaw, tak? Że jednak dużo, dużo przyniesie im dobrego, tak?
A jak jest z dostępnością tego leku w naszym kraju? Czasem jak są nowe leki gdzieś na horyzoncie, to pacjenci długo czekają, zanim będą mogli je otrzymać.
I tak też było w tym przypadku, tak? Refundacja dopiero została ogłoszona pierwszego stycznia tego roku, więc obecnie trwają intensywne, bardzo intensywne przygotowania do wprowadzenia tej terapii w, w szpitalach i objęcia po prostu leczeniem wszystkich dzieci, które chcą się na tą terapię zdecydować.
A czy wy jako stowarzyszenie szacujecie, ile takich dzieci w Polsce jest, ile takiej terapii potrzebuje, ile z niej, dzięki niej skorzysta?
Myślimy, że jest to około dwustu dzieci, może troszeczkę więcej. To zależy też od tego, jakie to są grupy wiekowe, bo im wcześniej zaczniemy, tym lepiej. Im później wiadomo, że mamy mniej czasu, nie każdy się zdecyduje, tak? Ale
Optymalnie, w którym momencie życia dziecka powinno się leczenie włączyć?
w tym momencie już można włączyć od czwartego miesiąca życia. Jak my zaczynałyśmy terapię, były to dwa latka, tak?
Mhm.
Teraz już badania były prowadzone i wykazano, że można już rozpocząć to leczenie od czwartego miesiąca życia.
Czyli właściwie jest nadzieja, że jeżeli tak wcześnie poda się lek, to dziecko będzie rozwijać się harmonijnie
Od samego początku.
od samego początku.
Tak, będzie mniejsze ryzyko wodogłowia. U nas było to bardzo duże. Przez pierwszy rok czasu bardzo często jeździliśmy na badania do neurologa ze względu właśnie na zagrażające wodogłowie.
Mamy też problem z otworem wielkim podstawy czaszki, tak? To jest w sumie jeden z takich najczęstszych i najbardziej niebezpiecznych objawów. Dokładnie. I tutaj dzięki temu, znaczy nie były robione badania, ale wiemy, że od innych rodziców, że jednak te obrazy rezonansów wychodzą lepsze, tak? Tak też jest u nas. My robimy rezonansy tej podstawy czaszki co rok mniej więcej i, i mamy tak, jest zwężony, jest zniekształcony, ale nie ma ucisku, także to jest stan do monitorowania po prostu, tak? Wiemy, że ten lek może po prostu wpływać na, też na, na powiększenie, na poszerzenie, na, na ukształtowanie tego otworu wielkiego, że on po prostu...
A jeśli on jest zawężony, wyobrażam sobie, że pacjenci mogą cierpieć z powodu jakichś deficytów neurologicznych, bólów głowy.
Tak, niedowładów. Dzieci również mogą mieć bezdechy, co jest bardzo niebezpieczne, tak, no bo to już jest bezpośrednie zagrożenie życia, tak, że tutaj jest bardzo ważne, żeby monitorować właśnie stan tego otworu wielkiego podstawy czaszki.
Mhm. Czyli y, można powiedzieć, że w tej chwili, gdy Hania i Laura spotykają się z koleżankami, z kolegami z przedszkola, nie widać po nich choroby albo coraz mniej ją widać?
Coraz mniej ją widać. Jednak są najniższe w grupie, ale, ale, ale niweluje się ta, ta, ta różnica, tak?
Mhm.
Także myślę, że im starsze będą, tym więcej, im dłuższa będzie terapia, tym więcej po prostu z tego będą miały, tak?
Mhm. Proszę mi powiedzieć, jeżeli oglądają nas rodzice dzieci z achondroplazją, jak mogą do Was trafić, do Waszego stowarzyszenia, żeby dowiedzieć się y, czegoś więcej na temat możliwości terapii albo w ogóle uzyskania jakiegoś wsparcia i wiedzy zyskania na temat tej choroby?
To zapraszamy wszystkich na naszą stronę na Facebooku, Stowarzyszenie na Rzecz Dzieci z Achondroplazją. Mamy również stronę internetową odblokuj myślnik życie kropka p l. Na tej stronie internetowej mamy bardzo obszerny poradnik dla rodziców i opiekunów dzieci z achondroplazją, który zawiera informacje już od początku ciąży tak naprawdę do osiemnastego roku życia, tak? Z czym się wiąże achondroplazja, jak ją leczyć, jak wspierać rozwój, jak wspierać rozwój psychologiczny też dzieci w danym wieku, tak? Także tam jest bardzo dużo informacji, bardzo ciekawych, także polecam po prostu, żeby zajrzeć na naszą stronę i, i ten poradnik sobie po prostu ściągnąć, przeczytać. I
Zapraszamy serdecznie zatem. O achondroplazji dzisiaj przy okazji Światowego Dnia Chorób Rzadkich, który tradycyjnie dwudziestego ósmego lutego jest obchodzony. Studio Długo i Szczęśliwie, bo takie życie długie i szczęśliwe teraz, rozumiem, przed pacjentami z achondroplazją się rysuje dzięki tej nowej terapii. Z Moniką Kargol, mamą bliźniaczek z tą chorobą, ale też aktywną działaczką społeczną, bo działającą w Stowarzyszeniu na Rzecz Dzieci z Achondroplazją. Bardzo dziękuję Pani za spotkanie.
dziękuję również, dziękuję Państwu.